Badania archeologów z Uniwersytetu Rzeszowskiego odkrywają wielokulturową historię. Znajdujemy się w Orłach, to tutaj od kilku tygodni archeolodzy prowadzą pracę przy wykopaliskach. A ze mną jest doktor Dariusz Król, archeolog z Instytutu Archeologii Uniwersytetu Rzeszowskiego. Panie doktorze, jakie są efekty prac i co ziemia w Orłach skrywała przez te tysiące lat?
Efekty naszych prac są fascynujące. Mamy tutaj przekrój całych dziejów ludzkości, można powiedzieć, od czasu epoki kamienia neolitu po wczesne średniowiecze.
Który z tych wykopalisk jest najbardziej spektakularny?
Wydaje nam się w tym momencie, że bez wątpienia grób szkieletowy, grób niszowy z okresu trzeciego tysiąclecia przed Chrystusem, tak zwanej kultury ceramiki sznurowej.
A jakbyśmy mieli sobie zobrazować rzeczywistość w Orłach te tysiące lat temu, to czego na podstawie tych odkryć dowiadujemy się o tym regionie? Jak wyglądała rzeczywistość?
Na podstawie naszych badań, odkryć jesteśmy w stanie zrekonstruować sekwencję zdarzeń na przestrzeni kilku tysięcy lat tutaj w Orłach. Mamy tutaj osadę neolityczną z czwartego tysiąclecia przed Chrystusem kultury pucharów lejkowatych. Mamy następnie prawdopodobnie grobowiec wzniesiony przez tą samą społeczność. Po czym mamy kilkaset lat przerwy, pojawia nam się kultura ceramiki sznurowej. Ludność tej kultury wznosi tutaj kurhan, znakomity, spektakularny, czego efektem jest między innymi też grób niszowy tutaj w okolicy, którego eksplorujemy. I wreszcie po upływie kilku tysięcy lat mamy cmentarzysko z wczesnego średniowiecza.
A jak to się stało, że te prace wykopaliskowe rozpoczęliście akurat w tym miejscu?
Stanowisko to jest znane od już wielu lat, kilkunastu, kilkudziesięciu, natomiast nasz efekt naszych prac sprzed kilku lat potwierdził, że to stanowisko jest rzeczywiście bardzo perspektywiczne i nadszedł czas, dwa tysiące dwudziesty trzeci rok, kiedy tutaj w ramach praktyk studenckich rozpoczęliśmy badania wykopaliskowe.
A czego używacie, jakiego sprzętu do prowadzenia prac archeologicznych?
Oprócz tradycyjnego sprzętu w postaci łopat, pędzelków, różnego rodzaju szpachelek, także narzędzi dentystycznych, które służą nam do eksploracji szkieletów, używamy także nowoczesnych technologii w postaci między innymi skaneru laserowego, który tutaj jest używany do tego, aby zadokumentować jak najlepiej, najprecyzyjniej nasze tutaj znaleziska.
Jaka jest perspektywa badań na przyszłość? Czy na podstawie właśnie tych nowych odkryć yy, to jest dopiero początek prac?
Bez wątpienia to jest dopiero początek prac, a perspektywy są genialne. W przyszłym roku oczywiście wracamy na to stanowisko, będą to badania bardziej zaawansowane, szerokoskalowe. Chcemy dalej prowadzić badania osady neolitycznej z czwartego tysiąclecia przed Chrystusem i oczywiście kontynuować badania stanowiska związanego z cmentarzyskiem kultury ceramiki sznurowej.
Dziękuję serdecznie za rozmowę. Moim gościem był doktor Dariusz Król z Instytutu Archeologii Uniwersytetu Rzeszowskiego. Bez wątpienia to stanowisko archeologiczne to jedno z najciekawszych i najbardziej perspektywicznych stanowisk archeologicznych na Podkarpaciu.